Budżet Gminy Dębica na rok 2023 uchwalony jednogłośnie. Podczas świątecznej sesji Rady, którą zorganizowano w Centrum Kultury i Bibliotek w Pustkowie Osiedlu, radni przyjęli również wieloletnią prognozę finansową. Gośćmi spotkania byli parlamentarzyści Krystyna Skowrońska oraz Jan Warzecha. 134 miliony tyle wyniosą zaplanowane wydatki w przyszłym roku. Ta kwota pokryje m.in. sfinansowanie inwestycji.
Ambitny, bo i wójt jest ambitny, i nasza rada, a całkiem na serio to był najtrudniejszy budżet w przygotowaniu, dlatego że było dużo niewiadomych i dalej one pozostaną. Niemniej jednak przyjęliśmy ten budżet. On jest bilansowany, aczkolwiek nie zamyka się kwotą 1 200 000 złotych, ale nie będziemy brać ani kredytów, ani pożyczek, tylko z nadwyżki budżetowej. Chcę powiedzieć, że również jeśli chodzi o nadwyżkę operacyjną, bo to jest bardzo ważne, czyli po prostu zrównoważone wydatki bieżące i dochody, no muszą one się przynajmniej równoważyć. No najlepiej, gdyby po prostu był ten wynik dodatni. W naszym przypadku więcej jest dochodów z wydatków bieżących i ta różnica wynosi około 8 milionów złotych. To tyle, jeśli chodzi o tą stronę budżetową. Ona jest ważna, bo inaczej po prostu organ nadzorujący by nam nie przyjął tegoż budżetu. Natomiast druga sfera to wydatki majątkowe.
Mimo jednogłośnie przyjętych uchwał podczas posiedzenia radni poruszyli problematyczne kwestie.
Bardzo martwimy się nad stanem oświaty w związku z tym, że na przyszły rok zaplanowane są 42 miliony. Niestety subwencja wynosi tylko 29, stąd ogromne braki, które musi wydać gmina, aby ten budżet zrównoważyć. Dlatego apel do państwa parlamentarzystów, którzy dziś biorą udział w naszej sesji, aby wsparli nas i aby ta subwencja na ucznia została podwyższona.
Ciężkie czasy, budżet bardzo ambitny, zresztą jak podkreślili samorządowcy i parlamentarzyści przede wszystkim, ale myślę, że wspólnymi siłami musimy dać radę. To, cośmy zaczęli, trzeba kontynuować. Wchodzą nowe zadania, ale wydaje mi się, że przy uporze władz gminy z wójtem Rokoszem, przy pomocy samorządu musimy po prostu go zrealizować i jestem przekonany, że zostanie zrealizowany.
Urząd Gminy Dębica zaplanował w 2023 roku dochody opiewające na ponad 133 miliony złotych. Najważniejsze zadania, jakie mają zostać zrealizowane, to m.in. inwestycje w uzdrowisku Latoszyn-Zdrój, kanalizacja sanitarna w Latoszynie, Gumniskach i Braciejowej, rozbudowa remizy OSP w Stasiówce, ukończenie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Kochanówce oraz przebudowa dróg w Podgrodziu i Pustyni.